Witam serdecznie. Maciej Włudzik, WG Kosakowo. Sobota, 6 czerwiec. No, się zrobiło ładnie. Się zrobiło ładnie, cały dzień wczoraj padało. Bardzo brzydka pogoda. Ja nie wiem, czy ten maj będzie miesiącem, który będziemy długo pamiętać. Ja na pewno będę długo pamiętał z paru względów, ale czerwiec, no mówię, też się zapowiada jakoś rewelacyjnie. Od poniedziałku znowu deszcze. To jest, mówię, tu wczoraj wszystko pływało. Co się zmieniło? Zrobiliśmy takie przysłony na gołębniku. Zrobiliśmy przysłony na gołębniku od wiatru i od deszczu, gdyż, no mówię, no takie zachodnie wiatry ostatnio wieją z ulewami, że to jest naprawdę bardzo, bardzo rzadko spotykane. Nie jest to od razu na siatce, tak jak tutaj na drzwiach. Na drzwiach to zrobiliśmy troszeczkę inaczej, bo tu zamki, wszystko to nie chciało nam się tego robić, tak to sobie troszeczkę zrobiliśmy, powiedzmy, olewacko. Tu jest zrobione wszystko tak, jak powinno być, czyli nie dość, że odstaje, jest osłona, to jeszcze odstaje, jest po prostu też jest przepływ powietrza na siatce i na tym, jeżeli z tej strony byśmy nabili na przykład siatkę, to tu się osadzają pióra, kurz, pył, tu tego nie będzie na pewno, gdyż mówię, jest to szpara, która powoduje to, że to powietrze też jest tu się zmienia i krąży. Gołębie jak na tą chwilę, no mówię, czują się dosyć dobrze. Wczoraj je wszystkie tu przeliczyliśmy, te gołębie, i dzisiaj praktycznie to teraz skończyliśmy robić, czyli na tą chwilę, tak jak pisałem na stronie, brakuje dokładnie 23 gołębi z 520 chyba, czy 30 gołębi, które były w tych boksach. No sam byłem świadkiem ataku kilkukrotnie jastrzębia i sokoła. Niestety te ataki były z powodzeniem. Nawet na filmie widać, jak wejdziemy na filmy sokoły, jak zjada prawdopodobnie gołębia z WG młodego, bo no mówię, no któż może mieć o tej porze tutaj młode gołębie zatopowane. Czyli no taki pech w tym roku. No i druga sprawa to mówię, no szczepionka. No, część ludzi nie szczepiło, część ludzi szczepiło szczepionką różnego pochodzenia. Na pewno bardzo, bardzo dużo szkody narobiła szczepionka w tym roku Polska na Paramixo, to jest Pawiwak, chyba M-Pawiwak. Ja też ją szczepiłem tą szczepionką w tym roku, tym wakiem. No niestety na 40 na przykład u mnie zaszczepionych gołębi też kilka dostało kręćka po 3-4 tygodniach. Tu koledzy, którzy szczepili tą szczepionką, też te gołębie po prostu odcierpiały zmiana, mówię, otoczenia, zmiana flory bakteryjnej. No odczuły te gołębie to niestety, bardzo to odczuły. Kilkadziesiąt gołębi było wymienionych, gdyż po prostu normalnie kręciły. Było to dla mnie bardzo ciężkie przeżycie, gdyż mówię, zabicie gołębia dla mnie jest to bardzo ciężkie i nie lubię tego robić, ale no mówię, tutaj byłem zmuszony. Część gołębi wyszła z tego, sprowadziłem specjalne środki, <laughs> które kosztowały też duże pieniądze, ale no mówię, testowaliśmy też nowy produkt. No część gołębi udało się wyciągnąć. Zobaczymy, jak one będą reagowały w lotach, czy to im się nie odbije. Tutaj jeszcze dwa zostały sobie na dachu. Dzisiaj wypuściliśmy dopiero po południu, gdyż rano no to był po prostu taki wiatr, że nie było można ich wypuścić, choć po południu też jeszcze dosyć dymało. I nie wiem, czy tu wszystkie jeszcze sobie gdzieś nie poleciały dalej. No ale muszą się nauczyć tutaj latać nad wodą te gołębie, gdyż tu jest, mówię, troszeczkę inaczej niż gdzieś tam, mówię, w centralnej Polsce. Tu są bardzo mocne wiatry, one muszą się nauczyć latać w mocnych wiatrach. <clears throat> Czyli tak to wygląda na tą chwilę. Gołębi, mówię, jest 600, w tej chwili 30 kilka na stan jest, jeszcze jest kilka gołębi do dosłania na wymianę i to jest praktycznie wszystko. Gołębie będą szczepione gdzieś 20 czerwca, wtedy już będzie cały stan zaszczepiony, jeszcze raz będzie ponowne liczenie i od tamtego czasu już wszystkie gołębie będziemy krótko trzymać i muszą przechodzić przez anteny i będą uruchomione statystyki. Mam nadzieję, że no w tej chwili, mówię, przez te przysłony widać, że gołębie chętniej przebywają w nocy na wolierach, siedzą na wolierach niż się tłoczą w środku, ze względu na to, że te przysłony to są rzepki, siatki. Naprawdę są bardzo fajne. Zobaczymy, jak będą sobie długo zdawać relacje z tego, jak będą długo tutaj będziemy z nich korzystać, choć tamte siatki na tamtych boksach to już są 2 lata i praktycznie nic się z nimi nie dzieje, czyli jest materiał bardzo wysokiej klasy, tak podejrzewam.
No. Co jeszcze? No mówię, no wszystko na razie się normuje. Jest jeszcze tam kilka gołębi odsadzonych w granicach 20 gołębi, ale one dochodzą bardzo fajnie, tam one są na pełnym korycie trzymane, mają max witamin, mają B-kompleks cały czas, po prostu troszeczkę inaczej je trzymamy, one muszą sobie dać rady. Jeżeli nie, to będą następne gołębie usunięte, ale to już nie będą gołębie niestety do wymiany. Będzie tak jak teraz, będą te gołębie przypisane do następnego roku, po prostu jakieś bonusy. No. Do usłyszenia. Dobry lot. O, jeszcze się zerwał.